U mnie rymy zawsze w modzie. Dzień dobry, w lany poniedziałek i tym razem, jak jŏ zawsze gŏdołech, witŏ wŏs Peter Ikarus, zajezdnia Katowice-Zawodzie. Tak teraz powiym niczym słowa piosenki Hanny Banaszak „W moim magicznym ogrodzie”. Lub zarŏz wōm pokŏżã coś pięknego, niczym tytuł płyty „W ogrodzie króla świtu” Marka Bilińskiego. Powiym tak, z cyklu legend motoryzacji, komunikacji świat. Jeśli spytŏcie, czemu w tym miejscu byłech z bratym jakieś 14 lat temu, jak zawsze moja rymowanŏ ślōnskŏ gŏdka, stolarnia zrobili ze środka, z cyklu klasyka każdego dotyka. O, proszę bardzo. Już kiedyś tu w ogrodzie trefiłech tego jelczyka. Także kiedyś były do ludzi powszednim chlebem, a dokonujōm niestety żywota pod gołym niebem. No a zatem bądźmy szczerzy, tak niestety kończą bohaterzy. Jelcz jak Ikar, legenda dróg, zawsze i wszędzie grŏ jak z nut. Smutne pożegnania minuty, co prawda nie trafił, dobrze, że nie trafił na złom pod palnik do huty. Dobra. Zaraz wam tu pokażę. Nazywając rzecz imienia, o, właśnie widać jeszcze oznaczenia. Klasyki z kosmicznej, międzyplanetarnej, o, galaktyki. O, widać, widać. Być pasjonatem, co to znaczy? Myślę, że każde moje zdjęcie, każdy mój filmik wam wytłumaczy. Pozdrawiam z Beskidów, nie całkiem z bliska, gadając szczerze, wprost z uzdrowiska. No, także w ogródku sobie stoi, już chyba żaden kurs nikaj mu się nigdy nie kroi. No, duch do rymów, fakt wiadomy, kolejny piękny klasyk polskiej komunikacji, obiektywem odhaczony. Coś pięknego życzę poniedziałku lanego, udanego.